Jadę trasą Odra-Nysa w kierunku Forstu. Nie wiem, jak daleko dojadę. Zobaczymy. Wiaterek jest przeciwko mnie, jak zwykle. <laughs> Coś bardzo wietrzną mamy wiosnę tego roku. Wyjeżdżam z Guben. Słucham sobie książki Sekret prawie byłego męża. I mam tak się zastanawiam, czy opis w książce każdego ruchu wręcz bohaterów, tego, że stanęła, odetchnęła, poszła, przeszła z kuchni do pokoju, usiadła na krześle i potem wzięła do ręki telefon, wybrała numer telefonu, odczekała cztery sygnały i w końcu ktoś odebrał. Taki szczegółowy opis. Czemu służy? Czy temu, by sobie daną scenę dobrze wyobrazić? Czy temu, by książka miała więcej stron? Czy to tworzy jakąś plastyczność danej sceny? Już kilka razy zauważyłam takie bardzo szczegółowe, dokładne opisy każdej sceny, każdego poruszenia się bohaterów. Nie tylko w tej książce, w wielu innych książkach jest właśnie tak to ujęte. Może to powoduje, że książka jest bardziej ciekawa. Nigdy się nad tym nie zastanawiałam. Miałam takie raczej tendencje do skracania, do wyrażania swoich myśli jasno i konkretnie. Dlatego jak jadę tutaj, ciężko mi się zastanowić nad tym, o czym mówić. Ciężko mi sformułować, że tak powiem, zdania i swoje wypowiedzi, bo no co mam powiedzieć? Jadę fajną ścieżką asfaltową trasy Odra-Nysa. Jadę w kierunku Gubinka w tej chwili, minęłam Guben. Za chwileczkę będzie Große Strose. I zastanawiam się, czy jechać dalej, czy zjechać z tej drogi. Chyba pojadę dalej, bo jest fajnie.
Droga cały czas ładna, asfaltowa, nic się tutaj nie dzieje. Jest tak trochę nużąco, chociaż jeżeli ktoś prze-, chce przejechać <clears throat> te sto kilometrów dziennie albo ponad sto, no to idealnie, bo prosto, bez wzniosów, bez bruku, szutra, praktycznie cały czas idealnie równy asfalt. I dojeżdżam do Griesen. I teraz stąd nie wiem, czy wracać tą samą drogą, czy jednak troszeczkę inaczej. To jest Wasserwerk w Griesen. Jedziemy troszeczkę inaczej. Wracamy już nie wzdłuż Nysy, to znaczy przynajmniej do Taubendorfu tak zamierzam dojechać. Zobaczymy jak dalej, jak siły, czy będę sobie skracać drogę, czy pojadę tak, jak bym chciała. I teraz troszeczkę pod górę. Ojejku, powiem tak, nie byłam przygotowana na tą górkę. Jakiś kościół w Griesen. Och, dojechaliśmy do punktu widokowego za Griesen na kopalnię. I tak to wygląda z tej strony. No tu już z tej strony nie byliśmy, byliśmy tam. O, nieźle, nie?
Tak więc jadę teraz znowu koło kopalni Jänschwalde, tylko z drugiej strony dojeżdżam do Taubendorfu. I tym razem już taką legalną jakby ścieżką, chociaż widzę, że się kończy szlabanem. Hmm, nie wiem co teraz. Zobaczymy. Trzeba będzie chyba znowu złamać jakoś przepisy. I niestety tędy nie można przejechać, a ponieważ to jest środek tygodnia, to nie odważę się pojechać na zakazie, tak jak ostatnio. Więc wracamy. Szkoda. Tu jak się jedzie, też widać tą olbrzymią piaskownicę. Zaraz Wam pokażę. I lecimy do domu już powoli. Zobaczymy, jak ta trasa. Podejrzewam, że dojadę do Taubendorfu i wrócę na ścieżkę Odra-Nysa, bo już będzie chyba za daleko, żeby jechać dookoła przez Kerkwitz. Tym bardziej, że się chmurzy i ma spaść dzisiaj deszcz. Co prawda dopiero około piętnastej, ale może będzie szybciej. Wolę nie ryzykować. Nie jestem odpowiednio ubrana. I porzucam wyznaczoną trasę. Jadę już w kierunku Gross Gastrose. No i wracamy już na trasę Odra-Nysa. No i Guben dwanaście kilometrów plus trzy do domu. cztery to będzie piętnaście. Zobaczcie, jak mało wody. Nie wiem, chyba spuszczają tu wodę, coś tu będą robić. Nie mam pojęcia.